Każdego ranka dajemy sobie motywację, siłę i przede wszystkim moc chyba, bo to jest najważniejsze. I dzisiaj jesteśmy tutaj specjalnie, żeby tej mocy nabrać, żeby iść ją zanieść do każdego, kogo dzisiaj spotkamy.
Jeżeli gdzieś na świecie są grzeczne dziewczynki, to one są tu, bo my wstajemy o piątej rano, moczymy się w zimnej wodzie i się gimnastykujemy. A woda ma ile stopni? Około czterech.
Tak jest, zimno, ale jest cudownie.
Cudownie.
Słuchajcie, to morsowanie, a zwłaszcza w taki wyjątkowy dzień jak dzisiaj, gdzie jest Mikołaj, który autentycznie dla nas prawdziwy, jest dla nas wyjątkowe i niepowtarzalne. I wszystkich zachęcam do tego, żeby z nami morsowali i zanurzali się wspólnie z nami i z naszą Agą.
Ja to sprawiłam, jestem naprawdę tak szczęśliwa. Oczywiście, że nie ma takich treningów, nie ma w Polsce takich treningów, ale to, że babki przychodzą, że przychodzą po ten reset, dostaję potem tyle cudownych es em esów, że, że jest po prostu cudownie, że pomagam ich w różnych y, sytuacjach treningowych. Nie tyle ja, co ta woda. Po prostu.
Poniedziałek, środa, piątek. Na Zakrzówek zapraszamy.